Dzień dobry, dziś program zaczynamy od zaproszenia na Podkarpacką Galę Złotych Serc organizowaną przez Fundację O C G. Wydarzenie odbędzie się ósmego lutego w Jasionce, a w programie gali przewidziano między innymi występy artystyczne oraz licytację przedmiotów i atrakcji przekazanych przez darczyńców. Wszystko po to, by zebrać pieniądze na zakup sprzętu medycznego dla Podkarpackiego Hospicjum dla Dzieci. O tym porozmawiamy w naszej pierwszej rozmowie, a są z nami pierwsi goście: Magdalena Kobrzyńska, pełnomocnik zarządu Fundacji O C G. Dzień dobry. Pan Mariusz Tywoniuk, prezes zarządu Fundacji O C G. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A także pan doktor Stanisław Maur, internista, kardiolog. Dzień dobry, witamy bardzo serdecznie.
Dobry.
W zaproszeniu czytam, że to wystawny bal charytatywny i proszę powiedzieć, skąd pomysł na to, żeby no właśnie pomóc, zebrać pieniądze na tak szczytny cel właśnie poprzez taką formułę balu?
Chcieliśmy stworzyć takie wydarzenie, które zwieńczałoby tak naprawdę wszystkie akcje pomocowe organizowane przez fundację. No i tak pewnego wieczoru padł pomysł gali, żeby zrobić takie wydarzenie jednocześnie towarzyskie, towarzyskie z tym elementem integracji środowisk biznesowych, też tutaj e, firm, ale też przede wszystkim z tym komponentem pomocowym.
Czyli będzie jakby luksusowo na pewno, ale chodzi też o to, żeby zebrać jak najwięcej aniołów, prawda? Są taki, tacy ludzie właśnie wśród was, takie anioły.
Tak, w naszym wypadku to są złote serca ludzi, którzy chcą pomóc, ponieważ gala nazywa się Galą Złotych Serc.
Mhm.
No i też tutaj właśnie honorujemy tych, którzy, którzy pomagają, którzy nas wspierają. A cel jest słuszny, bo celem jest wsparcie Podkarpackiego Hospicjum dla Dzieci.
Mhm. Panie doktorze, słuchałem pana wypowiedzi podczas konferencji zapowiadającej tę galę, ten bal i wspomniał pan na tej konferencji, że wystarczy w zasadzie raz w życiu odwiedzić hospicjum, żeby zrozumieć, tak, dlaczego powinniśmy, a nawet musimy pomagać.
No, jak się jest medykiem, lekarzem, to człowiek widzi ogrom nieszczęść, zaczynając od kobiety w ciąży, aż, aż czasami do seniorów. No i właśnie ci, te najsłabsze jednostki to są właśnie małe dzieci, szczególnie chore. No, kiedyś Grecy spuszczali gdzieś takie y, niedołężne dzieci ze skał. Taka była, y, taka była powiedzmy, nie było stać społeczeństwa na to, żeby ich utrzymywać, prawda? Natomiast społeczeństwo mądre, dobre, y, rozsądne, rozwinięte, cywilizowane, no to takie, które właśnie potrafi zadbać o tych najsłabszych, między innymi dzieci, chore dzieci szczególnie.
A jakie są potrzeby właśnie takich pacjentów i, i potrzeby takiego miejsca? Mówimy o hospicjum.
Ogromne. Wiecie Państwo, jak się jest tak na ulicy, w teatrze, o, W telewizji, w kinie, na boisku sportowym, to się wydaje, że wszyscy są zdrowi, szczęśliwi.
Mhm.
Natomiast ci chorzy są najczęściej w domach z rodzicami, z opiekunami, a ci jeszcze bardziej nieszczęśliwi to są w hospicjach, gdzie nie mają rodziny, nie jest rodziny stać na to, żeby zajmować się dzieckiem, albo organizacyjnie, albo finansowo. No i to są takie biedne dzieciaki, tak jak się ma zdrowe dzieci czy zdrowe wnuki, to człowiek nie docenia, co to znaczy, jakie to są czasami bóle, cierpienia, wyzwania, zarówno dla tego dziecka chorego, które no, cierpi Bogu ducha winne, ale też dla rodziców, dla, dla dziadków czasami, dla opiekunów, dla całej rodziny.
Mhm. To porozmawiajmy na chwilę przerwy, panie doktorze, porozmawiajmy o tym, w jaki sposób będziemy mogli się włączyć w tę akcję pomocy także podczas, podczas gali. No i chciałbym też nawiązać do tego, co państwo dzisiaj do studia przynieśliście ze sobą, bo to jest zaledwie namiastka tego, co będzie można wylicytować, prawda?
Tak, w tej chwili jest ponad sześćdziesiąt przedmiotów przeznaczonych na, licy- na licytację i tak naprawdę gdybyśmy chcieli cokolwiek scharakteryzować, to trudno. Tu widzimy płyty, które zostały zadedykowane specjalnie na galę przez panią Irenę Santor.
Jest dedykacja, prawda?
Jest, każda jest indywidualnie zadedykowana.
Oddamy polskiej piosenki. Mhm.
Mamy ta czerwona, pięknie oprawiona złotem, to jest konstytucja przekazana przez marszałka Sejmu z dedykacją. Tu mamy przepiękne spinki e, przez kancelarię premiera e, przekazane. Dalej mamy filiżankę, e, filiżankę ze specjalnej edycji z tytułu Przewodnictwa Polski w Unii Europejskiej. Pióro z e, orłem przekazane przez kancelarię premiera. Książka od pani Jolanty Kwaśniewskiej, ale również szereg rzeczy, yy, których nie jesteśmy w stanie przetaszczyć ze sobą, bo mamy chociażby, to są miniatury voucherów przekazanych, lot odrzutową Iskrą wojskową.
No to pokażmy, żeby poczuć namiastkę.
Fundacja Biało-Czerwoni, takich lotów można kilka tylko, tylko odbyć w roku.
Mhm.
Zdecydowali się, tylko dodam, że te samoloty dublowały scenę z Top Guna, gdzie przeciążenia przewyższały sześć G.
Mhm.
Tu mamy kolejną rzecz.
Możemy się poczuć przez chwilę jak Tom Cruise niemalże.
Tak jest. Tu mamy kolejną rzecz, zanim do tamtej jeszcze gorącej dzisiaj przekazanej.
Jasne.
To jest możliwość albo lokowania produktu, albo zagrania w pierwszym filmie reżyserowanym przez sztuczną inteligencję.
Bardzo proszę.
Przepraszam, nie filmie, nawet serialu.
Serialu.
Tak? Pierwszy odcinek już niebawem, wrażenia są niesamowite, miałem okazję widzieć drobiazg.
Mhm, mhm.
W kilku językach jednocześnie się ukazuje, ukazuje ten odcinek.
No i to, o czym dowiedzieliście się Państwo przed chwilą, tak? Ponieważ spotkaliście naszego dyrektora, który <clears throat> mm, też można zostać gwiazdą, jak nie w serialu.
Dokładnie tak. Przekazał na licytację dokładnie możliwość poprowadzenia prognozy pogody przez osobę, która wylicytuje, wylicytuje to.
No i być może będzie to początek kariery telewizyjnej, prawda? Panie doktorze, pan będzie licytować.
Muszę powiedzieć, pani Magda, która pięknie gra na skrzypcach, pięknie śpiewa, pięknie tańczy, a jest z wykształcenia po pilotażu, po Politechnice. Jest pilotem. Każdy by chciał z takim pilotem lecieć.
A to mogę coś dodać, bo <laughs> myślę, że, że, że nawet jest taka szansa, dlatego że tutaj też, też na licytację został przekazany lot widokowy dla ludzi, którzy chcą e, też zaznać tej, e, tej wolności w przestworzach w trójwymiarze. Natomiast e, lot iskrą jest takim wrażeniem bardzo ekstremalnym.
Mm.
Ale mamy też lot widokowy tutaj w Bieszczady o zachodzie słońca. Przepiękne widoki, przepiękne kolory, coś czego się nie zapomina. I ten lot będę pilotować właśnie ja.
No i także będziemy mieli okazję e, zobaczyć panią, pani Magdo na scenie, zobaczyć i usłyszeć, bo e, pani także wystąpi, prawda, tego wieczoru.
Tak, tutaj um, wraz z dwudziestoosobowym zespołem smyczkowym pod przewodnictwem pani Grażyny Dziok, która dzielnie od dwudziestu kilku lat już tak naprawdę prze, przekłada swoją pasję w, w takie piękne utwory, które zespół gra. Więc będziemy rozpoczynać utworem pani Ireny Santor, co jest w porozumieniu z nią samą, ponieważ ona nas tutaj duszą i ciałem i sercem swoim przede wszystkim wspiera podczas gali, więc rozpoczynamy utworem pani Ireny Santor właśnie. No a później przejdziemy przez takie kawałki współczesne, rozrywkowe, żeby zakończyć troszkę sentymentalnie, ale to myślę, że już nie będę zdradzać.
Możemy zdradzić na pewno, że poza panią, poza wami na scenie pojawi się także tego wieczoru Artur Andrus, którego kochamy, tak? To prawda, to aktualne, że Artur Andrus się pojawi, tak.
Jak najbardziej bez zmian.
<laughs>
Tak, Artur tutaj też był e, tak naprawdę jednym z pierwszych takich złotych serc, które nas wsparło, ponieważ kiedy dzwoniłam do niego z pomysłem, czy, czy w ogóle ma wolny termin, e, odpowiedział, że musi coś pogłówkować, ale coś się na pewno znajdzie. I tutaj też wielka rzecz z jego strony, bo kiedy przyszło do uzgadniania honorarium, powiedział, że on tutaj w całości jakby to jest jego wkład charytatywny, więc robi to po prostu bez, bezpłatnie, co jest też takim wielką rzeczą jak na tego, tego formatu artysta.
Mhm.
I tak naprawdę cała ta impreza składa się właśnie z takich ludzi o złotych sercach, którzy chcieli nas wesprzeć, więc Nie, tutaj nie, nie wchodzi w grę jakieś e, też...
Wszystkie przedmioty, które tu widzimy i te, które są, zostały przekazane nieodpłatnie.
Mhm.
Fundacja nie ponosiła kosztu tego. Tak, pierwszym był e, Stanisław, do którego Magda zadzwoniła i ja miałem kiedyś okazję widzieć Stanisława rozpiskę rzeczy do zrobienia. I to jest też fantastyczna rzecz, bo jak pokazał tą listę na telefonie, to przyznaję, moja jest długa, ale <laughs> bardzo mi daleko i to jest wielki,
Mhm. Bo pan doktor ma umiejętność bilokacji, tak? Bycia w kilku miejscach <laughs> naraz, zdaje się.
wielki szacunek, że był w stanie.
Im jestem starszy, to tym bardziej już odlatuję, <laughs> tak? To chcieliście powiedzieć?
Panie doktorze, a co to znaczy mieć złote serce? Bo pan ma złote serce i, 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 i właściwie bardzo często, poza tym, że jako, jako lekarz, prawda, chce pan nieść pomoc, to, to, to także w wielu no, tego typu akcjach.
Mm, no, no nie. Mm. Znaczy jestem na przykład dumny z moich dzieci, z mojego syna, który przeznaczył na przykład ogromne kwoty na, na Caritas, na dzieci parę lat temu i muszę powiedzieć jako wierzący, praktykujący, że mam wrażenie, że w ten czas nam się lepsze czasy w firmie zaczęły, naprawdę, proszę mi wierzyć. Ale właśnie cieszę się, jak te zdrowe dzieciaki pomagają innym. Doceńmy też tych, co tam pracują w tych hospicjach, rzeszowskim jak i innym. Mamy wyjątkowo dobre hospicjum, to musimy wiedzieć. To było jedno z pierwszych w Polsce na bardzo wysokim poziomie, pod Rzeszowem. Personel bardzo dobrze oddany tam. I to nie jest personel taki monetarny.
Mhm.
Tam pracują ludzie naprawdę z powołaniem, zaczynając od dyrekcji, poprzez lekarzy, poprzez pielęgniarki, opiekunki i tak dalej. Pełen szacunek, pełen podziw.
I dlatego zachęcamy do, do wsparcia.
Naprawdę.
Jeszcze jedno bardzo krótkie pytanie na koniec. Wstęp na bal kosztuje pięćset złotych od osoby i dziewięćset w przypadku par. Można jeszcze dołączyć do was?
Już nie, już od tygodnia niespełna lista jest zamknięta, także myślę, że niebawem będziemy mogli zaprosić na kolejną edycję w
Już nie można.
Może,
następnym roku.
Trzymamy za słowo.
przepraszam, bo jak można dodać, bo to ja się o tym dowiedziałem.
To będzie puenta, panie doktorze.
Nie, zróbmy filię tam, naprawdę. Zróbmy filię, razem potem możemy się bawić. Jest taki pomysł, jest jeszcze duża sala, w Ostoi Wiesiące tam w, w Nowym w dworze Ostoja. Naprawdę, pomyślcie, bo to świadczy o tym, jak dużo ludzi chce pomóc. I trzeba, żeby kto może, kto chce, żeby przyszli, przemyślmy to.
To ja proponuję, żebyście
No.
Znaczy tak, tu dodam jeszcze dwa
państwo tę sprawę omówili od razu.
No. Wszystko na gorąco, jak widać.
słowa, bo tak, znając, znając serce i to, że dla pana doktora nie ma rzeczy niemożliwych, to myślę, że coś tutaj jeszcze wymyślimy.
Tak jest.
Ale słuchajcie, to ja tutaj jako lekarz muszę powiedzieć, że za trzydzieści sześć lat prowadzenia medyka nie byłem w sądzie z pozwu pacjenta, ani byłem w sądzie z pozwu pracownika.
Tak jest.
To jest sukces, ale Jest to jedna chyba z lepszych spraw, którą pan mecenas i jego biuro będą prowadzić. Pan mecenas Tywoniuk.
Bardzo, bardzo dziękujemy za spotkanie.
I za to bardzo dziękuję w imieniu pacjentów głównie, w imieniu pacjentów i ich rodzin.
To ja dziękuję.
Naprawdę szacunek od nas, bo każdy z nas kiedyś będzie pacjentem.
Tak jest. I to była puenta. Bardzo Państwu dziękuję za spotkanie. Przypominamy ósmego lutego Podkarpacka Gala Złotych Serc, ale zachęcamy oczywiście, żeby na co dzień wspierać Podkarpackie Hospicjum dla Dzieci.